Rzuć te noże!
Jak nie będzie szans na rozmowę i tak dalej, on te ręce jakoś rozłożył, bo nie wiedział, w którą stronę, to będzie odkryty, nie?
No.
I wtedy. Jak, jak go trafisz, no to wtedy reagujemy, zabieramy co trzeba i...
Odłóż te noże!
Podejdźcie tam z boku.
Użyję paralizatora!
No to użyj!
Odłóż te noże!
Dawaj!
Odłóż to!
Podejdźcie tam z boku do niego. O, dobra, dobra. Chłopaki, chodźcie, podejdźcie z drugiej strony. Podejdźcie bliżej.
Odłóż te noże!
Dobra.
Dziękuję bardzo i do
Rękawiczki. Podejdźcie, podejdźcie.
Tak go wcisnę.
Leż, nie ruszaj się!
Spójrz od razu.
Druga ręka.
Delikatnie, delikatnie, skurczcie go delikatnie.
Ręka, ręka.
Spokojnie.
Panie, odejdź pan, dobra?
Widowni nie potrzeba. No to, to dziękujemy.
Przepatrzcie mu kieszeń od razu, czy coś nie ma czegoś.
Chciałem, żebyście mnie zabili. Tak chciałem, żebyście mnie zabili.
Noga do, lewa do góry. O, o tu.